Szanowni Państwo, dzisiaj publikujemy naszą strategię na lata dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Ta strategia opiera się na dwóch filarach: stabilizacji i bezpiecznym rozwoju naszej firmy. Pozostajemy zintegrowanym pionowo producentem paliw i produktów chemicznych, dostarczającym wysoko wyspecjalizowane usługi logistyczne i serwisowe. Staniemy się też narodowym liderem wdrożeń innowacji w ramach kluczowej działalności naszej firmy. Zbudujemy nasze przewagi konkurencyjne w oparciu o lepiej zrównoważony portfel wydobywczy, innowacyjną rafinerię, a jednocześnie lepiej zadbamy o standardy jakości naszych usług dla naszych klientów.
Naszą strategię podzieliliśmy na dwa okresy, do dwa tysiące osiemnastego roku i od dwa tysiące dziewiętnastego do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Do dwa tysiące osiemnastego roku lepiej zrozumiemy trendy rynkowe, rozwój elektromobilności, a także rozwój regulacji proekologicznych. Będziemy także efektywnie wdrażali nasze kluczowe projekty E F R E i B osiem. Jednocześnie chcemy przygotować się do wdrożenia kolejnych projektów, zarówno w rafinerii, jak i w segmencie wydobywczym. Równolegle będziemy bardzo pracowali nad rozwojem innowacyjności w grupie, zarówno innowacyjności wewnętrznej naszych pracowników, jak i współpracy z, ze startupami i z rynkiem zewnętrznym przy wykorzystaniu funduszy. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić wszystkich Państwa do wspólnego przygotowywania i wdrażania inicjatyw strategicznych.
Sytuacja finansowa Grupy LOTOS jest coraz lepsza. Do dwa tysiące osiemnastego roku ustabilizujemy nasze wskaźniki finansowe. Zakładamy, że zadłużenie spółki będzie charakteryzowało się wielkościami podobnymi do innych podmiotów z branży. Dzięki ustabilizowaniu sytuacji finansowej spółka będzie mogła realizować swoje zamierzenia inwestycyjne. W okresie realizacji strategii zaplanowaliśmy ponad dziewięć miliardów wydatków rozwojowych. Około sześciu miliardów z tych dziewięciu zostało już zaalokowane do poszczególnych segmentów naszej działalności, to znaczy do segmentu wydobywczego, produkcyjnego oraz do sieci detalicznej. Zamierzamy około pięćdziesiąt procent środków wydatkować w wydobyciu, czterdzieści procent w produkcji, dziesięć procent na rozwój sieci detalicznej. Pozostałe trzy miliardy złotych zaalokujemy do końca dwa tysiące osiemnastego roku. Zakładamy, że zaalokujemy je do najbardziej efektywnych projektów inwestycyjnych, które w tym czasie będziemy analizować. Zapraszamy wszystkich pracowników do współuczestniczenia w tworzeniu tego programu, który będzie stanowił o sile Grupy LOTOS na kolejne lata. Efektem realizacji naszej strategii powinno być podwojenie wyniku operacyjnego powiększonego amortyzację do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Dzięki realizacji inicjatyw założonych w strategii Grupy LOTOS zamierzamy podwoić nasz wynik operacyjny powiększony amortyzację do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
W segmencie wydobywczym pozostaniemy aktywni w obecnych lokalizacjach, czyli na rynkach stabilnych ekonomicznie i politycznie. Naszym celem jest także dalsze równoważenie portfela koncesji oraz wysoka efektywność operacyjna. Dynamiczny rozwój wynikający ze strategii musi dotyczyć rynku, bo to on ostatecznie weryfikuje wszystkie nasze zamierzenia i plany. LOTOS Energy Hub. W tym zakresie będziemy dążyć do optymalizacji sieci detalicznej, wprowadzając nowatorskie produkty i usługi, a także stopniowej eliminacji różnic w jakości poszczególnych stacji naszej sieci. Będziemy stale poszukiwać najbardziej optymalnych sposobów jej uzupełnienia i rozwoju. Szanowni Państwo, LOTOS musi się rozwijać w każdym ze swoich segmentów, bo rozwój wpisany jest mocno w nasze D N A. Stworzyliśmy strategię, która nie jest spisem założeń i pięknie brzmiących sformułowań, ale fundamentem, na którym stać będzie nasza firma w ciągu najbliższych kilku lat. To fundament innowacyjnych technologii, budowy silnej pozycji rynkowej.